Cześć, dzisiaj na sprzedaż idzie czterysta czterdzieści, trzynastolitrowy motor, czterysta czterdzieści koni z piętnastego roku w ładnym niebieskim kolorze. Na siedemdziesiątkach standard. Opony prawie nowe, akumulatory z tyłu w ramie. Jest to ciągnik z drugiej ręki. Lodówka, dwie leżanki. Przebieg pięćset dziewięćdziesiąt trzy czterysta dziesięć. Blokada mostu, jakby ktoś potrzebował pod wywrotkę, wannę, to się znajdzie. Autko w zupełności się nadaje. Zawieszenie kabiny na sprężynach. Jakby jakieś pytania, jestem do dyspozycji. Pozdrawiam.